Turyński mur we Florencji. Juventus pokonuje Fiorentinę po bramce Mirettiego i genialnych interwencjach Wojciecha Szczęsnego. Milan w opałach. Rossoneri przegrywają na San Siro z Udinese, a już jutro mierzą się w Lidze Mistrzów z Paris Saint-Germain. Tymczasem Inter umacnia się na pozycji lidera Serie A, zaś Roma zalicza nieprawdopodobną rimontę w starciu z Lecce. Marcin Nowomiejski. Poranny przegląd włoskiej prasy sportowej. Zaczynamy. Buongiornissimo, amici sportivi, poniedziałek, szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dzień dobry, zapraszam wszystkich do subskrybowania kanału Amici Sportivi. Dziękuję za każdą łapę w górę pozostawioną pod tym przeglądem prasy. Amici Sportivi, dzisiaj skupiamy się na wybranych meczach jedenastej kolejki Serie A, mimo że ta jeszcze trwa. Dzisiaj dwa spotkania, o których wspomnimy jeszcze na koniec dzisiejszego spotkania z włoską prasą. Dziękuję wszystkim z Was, którzy dołączyli wczoraj wieczorem do nas do live Fuori Gioco po meczu Fiorentiny z Juventusem. Wracamy z tym formatem zgodnie z zapowiedzią i możecie spodziewać się nas w nim bardziej regularnie. Moi drodzy, a my zaczynamy od Primo Piano, czyli tradycyjnie od przeglądu okładek dzisiejszych wydań włoskich dzienników sportowych. To jest Tuttosport, Corriere dello Sport, La Gazzetta dello Sport oraz dziennika Il Romanista. Dzisiaj na jedynkach przede wszystkim zwycięstwo Juventusu we Florencji. Tuttosport pisze Juve Park, to oczywiście nawiązanie do Viola Park, czyli nazwy centrum treningowego Fiorentiny. Taka uszczypliwa wycieczka turyńskiej gazety w kierunku Florencji. Tostissima, twardzielka, to hasło z okładki Corriere dello Sport. Stara dama nie traci bramek od sześciu kolejek, sześciu kolejek z rzędu. Odpowiedź na maksa to tytuł dzisiejszego wydania Gazety dello Sport. Wszystkie zresztą te dzienniki piszą o jednym. Gol Mirettiego, a później mur, od którego Fiorentina tylko się odbija. Na okładkach każdego z tych trzech wzmianka również o losach Stefano Piolego. Na razie zostaje w Milanie, ale trzeba powiedzieć to wprost. Siedzi na gorącym krześle. Il Romanista tymczasem pisze o gorączce na dziewięćdziesiąt. To nawiązanie do szalonej końcówki meczu Romy z Lecce na Stadio Olimpico w Rzymie. Przypominam, wszystkie pineski, wszystkie tematy okładkowe lądują w zakładce społeczność na YouTube i na naszym fanpage'u na Facebooku. Serdecznie zapraszam każdego zainteresowanego. W tle dzisiaj Domanda del Giorno i odwieczny dylemat, debata. Risultatismo czy giochismo? Czy gra nastawiona na wynik, czy gra nastawiona na styl? Zobaczymy, jak to wygląda z waszego punktu widzenia. Ja zapraszam do wspólnego sięgnięcia do gazet. Omawiamy mecze począwszy od piątkowego, a kolejkę jedenastą Serie A rozpoczynał nam pojedynek Bolonii z Lazio.
No i co? Lazio osobliwa sytuacja. Oni kończyli przecież dziesiątką, dziesiątą kolejkę Serie A w poniedziałek, po czym już w piątek rozpoczynali jedenastą. Bolonia jest dobrą, czy niespodzianką? Nie powiedziałbym, dobrą drużyną w tym sezonie. Ląduje po zwycięstwie jeden do zera po bramce Luisa Fergusona i, i asyście Joshua Zirkzee w strefie pucharowej, z czego może się cieszyć i może marzyć. Zobaczmy, jak opisuje to wszystko Corriere dello Sport. Wszystko niemal na jednej rozkładówce. A duecento va Zirkzee, czyli Zirkzee na dwieście. Lazio przegrywa mecz z niewygodnym rywalem. Katem Rzymian Luis Ferguson, zresztą ten, który potrafił już strzelać Juventusowi, urywać punkty innym zespołom. Bardzo chwalony jednak faktycznie po spotkaniu Joshua Zirkzee, bowiem on asystował przy trafieniu Fergusona. Bolonia, która marzyła o strefie pucharowej przed tym spotkaniu, po tym meczu do niej trafiła, a na rozkładówkę, jak widzimy, trafił też niepocieszony Luis Alberto. Immobile wszedł dopiero w drugiej połowie, chciał zdobyć swoją dwusetną bramkę dla Lazio, ale jego plany spełzły na niczym. No i do tego nawiązuje tytuł tekstu Fabrizio Patani, że te dwieście to raczej dla Zirkzee, bo Immobile, no nie tym razem, może następny. Motta wyprzedził Sarriego w tabeli i teraz, jak pisała rzymska gazeta, może faktycznie marzyć. Z opublikowanych statystyk wychwyćmy jedną znamienną. Spośród jedenastu strzałów oddanych przez Lazio tylko jeden był celny. Reszta liczb bardzo wyrównana pomiędzy stronami. Co w notach? Najlepszym nie Ferguson, a właśnie Joshua Zirkzee, choć obaj otrzymali po siódemce. Najsłabszym tym razem Hiszpan Pedro z Lazio, on tylko z piątką, co prawda jedyną w Lazio, no ale reszta not niewiele lepsza. Lazio zalicza kolejną wpadkę, no niestety, i to przed ważnym starciem z Romą, przecież w następny weekend emocjonujące, miejmy nadzieję, i bogate w bramki derby Rzymu. Kolejnym meczem, który wybrałem, to oczywiście jest oczywiście starcie Atalanty z Interem, to już mecze sobotnie i pierwszy, nazwijmy to wprost, hit, tak to trzeba nazwać, tej kolejki Serie A. Atalanta podejmowała Inter. Nerazzurri kontra Nerazzurri, choć wiemy jak to jest, Nero Blue kontra Nerazzurri, ale Mediolańczycy wyjeżdżają z Bergamo z kompletem punktów. To były takie małe derby Lombardii, bo oba miasteczka oczywiście oddalone od siebie nie tak bardzo, no ale po raz kolejny w kapitalny sposób pokazał się Lautaro Martinez. Otwórzmy Gazetę dello Sport, która opisywała to zwycięstwo Interu, pisała È un primato di ferro, to żelazny prymat Nerazzurrich w lidze. Inter wygrał dwa do jednego, choć męczył się, jak pisał Luigi Garlando, męczył się z Ladeą. Çalhanoğlu i Lautaro zrobili jednak swoje, no i mieliśmy dwa do jednego, a Nerazzurri przynajmniej chwilowo mieli pięć punktów przewagi nad rywalami. Dzisiaj wiemy, że to już dwa punkty nad Juventusem.
Ale Luigi Garlando podkreślał, że w tym sezonie Inter zaliczył start, czy zalicza wciąż start sezonu w pełnym biegu, w dynamice podobnej do tej sprzed lat, pod wodzami Mourinho i Antonio Conte. To dobrze wróży w kontekście walki o tytuł mistrzowski z perspektywy Nerazzurrich. Wysoko oceniony przez Gazetę dello Sport został sędzia Sozza, nota sześć i pół, chociaż fani Interu mieli pretensje o to, że puścił grę w akcji Lookmana, kiedy ten powalił na murawę Di Marco. Zdaniem Gazety jednak wszystko odbyło się w tamtej akcji zgodnie z przepisami. Najlepszym graczem spotkania wybrany został Hakan Çalhanoğlu, który otrzymał notę siedem i pół w rubryce Le Pagelle. Najlepszym graczem Atalanty Ademola Lookman z siódemką. Najsłabsi Juan Musso w Atalancie z piątką i Denzel Dumfries z pięć i pół w Interze. Dobre noty dla Lautaro Martineza i Matteo Darmiana, obaj otrzymali siódemki. No a do tej pory, jak czytamy w tej rubryce, na Gewiss Stadium nikt nie potrafił strzelić, a zrobił to Inter. Nie bez problemu, ale jednak to konkluzja redaktora Garlando. Wiele pochwał po tym meczu usłyszał i mógł przeczytać rzecz jasna Lautaro Martinez, autor pięknego trafienia numer dwa Interu. Lautaro senza limiti, bez limitów, tak określił go Davide Stoppini. Tylko Kane strzelił więcej goli niż on w tym roku kalendarzowym. Sam piłkarz w wywiadzie pomeczowym powiedział: jesteśmy dzisiaj bardziej dojrzali i wiemy, jak nieraz wymęczyć wygraną, kiedy nie jest najłatwiej. Te trzy punkty dedykujemy Pavardowi. No właśnie, to chyba najsmutniejsza informacja sobotniego popołudnia dla obozu Interu. Kontuzji doznał Benjamin Pavard, który dzisiaj przejdzie szczegółowe badania kolana, po których przekonamy się, ile dokładnie potrwa przerwa w jego grze. Nie miał przesadnych pretensji, co ciekawe, do swoich graczy Gian Piero Gasperini. Jego wypowiedź pomeczową cytowało, cytowało z kolei Corriere dello Sport. On powiedział: nie możesz być rozczarowany, jeśli przegrywasz z tak silnym rywalem. Graliśmy jak równy z równym, przegraliśmy minimalnie. Lautaro Martinez strzelił wprost nieprawdopodobnego gola. Chwała mu za to, niech tak będzie, zasłużyli. No, trzeba przyznać, wypowiedź z klasą i pełna szacunku do rywala, co w przypadku Gasperiniego, zwłaszcza po przegranej, nie jest taką oczywistością i wszyscy o tym wiemy. Inter wygrywa i umacnia się na pozycji lidera Serie A. Wieczorem grało Napoli. Napoli kontra Salernitana, Salernitana kontra Napoli. No to były derby Kampanii z kolei, dwa miasteczka kampanijskie, więc tym razem cieszyło się Napoli, ponieważ pokonało Granatę dwa do zera po bramkach Raspadoriego i Elmasa. Spójrzmy, jak opisywało to Corriere dello Sport. Tam artykuł umieścił Antonio Giordano. Zobaczmy, jak to wszystko przebiegało. Napoli oddało w tym meczu aż dwadzieścia jeden strzałów, ale tylko osiem było celnych. Posiadało piłkę przez niemal sześćdziesiąt procent czasu gry i było zdecydowanie bardziej dokładne od zespołu gospodarzy. Garcia wykorzystał przegraną Atalantę i awansował do top cztery, tak pisało Corriere dello Sport. Raspadoro da Champions, czyli złoty Raspadori na miarę Ligi Mistrzów. Tak zatytułował swój tekst redaktor Corriere dello Sport. Już w środę Napoli zmierzy się w Lidze Mistrzów z Unionem Berlin, który jest w fatalnej formie, a Azzurri mają więc nadzieję na to, że okażą się mało gościnnym piłkarsko gospodarzem. Sporo polemiki wywo- wywołała jednak akcja, po której padła bramka na jeden do zera. No bo co bowiem z Oliverą na spalonym? No był na spalonym, ale dziennikarze nie krytykują przesadnie sędziów. Piszą, arbiter boczny popełnił błąd, gracze Salernitany mieli rację, ale V A R nie mógł interweniować z uwagi na to, iż akcja Napoli została przerwana przechwytem piłkarzy Salernitany, co automatycznie determinowało fakt, iż akcja, którą skutecznie sfinalizował Giacomo Raspadori, była regolare, prawidłowa. Więcej pretensji do arbitra liniowego miała Gazzetta dello Sport, która dała przyzwoite sześć arbitrowi głównemu i drugiemu liniowemu, ale winowajcy panu Libertiemu postawiła kiepską czwórę. W rubryce z notami znajdziemy siódemkę dla najlepszego Raspadoriego i piątkę dla najsłabszego Fazio. Siódemkę otrzymał również Lobotka, Piotr Zieliński z sześć i pół, występ przyzwoity. Polak był obecny kiedy trzeba, ale przesadnie nie brylował. Tymczasem odkąd Raspadori gra w zastępstwie Osimhena, za każdym razem jest decydujący i temu osobny tekst poświęcił Fabio Mandarini. Jack jest napastnikiem z krwi i kości, to już trzecie trafienie z rzędu w trzech meczach. Dokonał tego po raz pierwszy w swojej karierze. No nic tylko chwalić Giacomo Raspadoriego w tym wypadku, drodzy amici sportivi. Napoli może być zadowolone z tego, że ma takiego napastnika, natomiast mniej zadowolony z pewnością z losów swoich, aktualnych przynajmniej w Serie A, jest Milan. Milan podejmował na San Siro Udinese. Udinese, które do tamtej pory nie wygrało żadnego spotkania w tym sezonie. Zero. Podobnie jak Salernitana. Jeżeli przyłapaliście mnie na tym, że to Inter grał po Napoli, a nie odwrotnie, to oczywiście macie absolutną rację. Natomiast to jest, powiedzmy, sprawa techniczna. Wynik się tutaj nie zmienia i mam nadzieję, że wybaczycie mi tę pomyłkę logistyczną. Natomiast fakt faktem, wieczorem grał Milan. To on kończył sobotnią serię gier we Włoszech. San Siro wygwizdało Milan po porażce, niespodziewanej porażce zero do jednego. Otwórzmy Gazetę dello Sport, a tam e, oczywiście wizerunek Oliviera Giroud, no i hasło San Siro wygwizduje Rossonerich. Cóż tam się wydarzyło? zero do jednego po karnym Roberto Pereiry. Nie takiego scenariusza spodziewali się kibice Rossonerich zebrani licznie w skąpanym w deszczu stadionie w Mediolanie. Po porażce tylko nieliczni piłkarze Milanu mieli odwagę podejść do trybuny, na której zasiadali ich kibice. Udinese przypuściło szturm, mediolański diabeł popadł w prawdziwy, głęboki kryzys. Tak pisał po meczu Fabio Licari. Punkt w trzech meczach. No nie tego oczekuje się od Milanu, który przecież już, już jutro zmierzy się z P S G Kyliana Mbappé. Od razu sięgamy do not. Tam Milan jako zespół oceniony na cztery i pół, Udinese na siedem. Nie za grę, A za wynik. Udinese miało być może nieinnowacyjny, ale idealny plan na ten mecz. Tak pisał po tym spotkaniu Luca Bianchin. Dobrze się bronić, co jakiś czas próbować uderzyć, a przede wszystkim mieć na wodzy emocje. Milan był bez pomysłu, przestraszony, zdezorganizowany. Najlepszym wybrany Rafael Leao z szóstką, najsłabszym Luka Jovic z czwórką. Ten, który wystąpił w pierwszym składzie, ten, który miał odmienić w tym meczu napad Rossonerich, no ale Uży, używając eufemizmu, nie do końca mu się to udało. W Udinese tymczasem najlepszym Ebosele z siedem i pół, najniższą notą nie ma Il Peggiore, jest tylko Il Voto più basso Neuen Perez z szóstką. Dobre noty również dla defensywy Bianconerich, tych z Udinese, tych z Udine, no oczywiście od Silvestriego po Biola. Pioli siedzi dzisiaj na gorącym krześle. Pioli skąpany w deszczu krytyki. Jemu poświęcony osobny artykuł. Alessandra Gozzini cytowała szkoleniowca Milanu, który po meczu powiedział: to moja wina, mamy mało jakości i musimy się poprawić. Tym razem, w odróżnieniu od kilku poprzednich meczów, zabrakło nam nie tylko dobrego wyniku, ale i dobrej gry. Byliśmy pogubieni i nikt nie zagrał dobrze. Brakowało nam trzeźwości, musimy wszyscy patrzeć i działać w tym samym kierunku. Kibice również. To wypowiedź Stefano Piolego. Sam Rafael Leao miał zresztą ciekawe, w cudzysłowie, statystyki w tym meczu, cytowane w tym tekście przez redaktorkę. jedenaście dośrodkowań, więcej niż ktokolwiek inny na boisku, szesnaście pojedynków i dwadzieścia pięć straconych piłek. Zresztą o Portugalczyku pisał też Marco Falizi. Leao się męczy, a mercato Milanu, uwaga, to nie wypał. Co ciekawe, dzisiaj wiele opinii w prasie o tym, że Stefano Pioli oprócz tego, że jest pogubiony, to dostał pomylone mercato, że mercato okazało się pomylone, niewypałem, flopem. Więc opinia na temat transferów, zobaczcie, ulega zmianie, pewnie do następnego razu. Ja jestem ciekawy waszego zdania, bo przecież mówiliśmy, że Milan kapitalnie reinwestował pieniądze ze sprzedaży Sandro Tonalego, no ale czy rzeczywiście to chodzi o niewypał na piłkarskim letnim mercato? Wśród tych niewypałów wymienia się we Włoszech między innymi spadek formy Reijndersa, ale także Okafora, Romero, którzy nie wnoszą nic do gry. Jak czytamy, ze Stanów Zjednoczonych już leci do Mediolanu pan Cardinale. To w związku z sytuacją w klubie, ale też z prawdopodobnym angażem Zlatana Ibrahimowicza. Pytanie, czy on będzie panaceum na problemy Rossonerich. O tym przekonamy się już w najbliższych pewnie tygodniach. Pytanie, czy kilku, kilkunastu, a może już od następnego meczu z Lecce Milan wróci na właściwe tory. Na razie ten z P S G jutrzejszy ciekawy na pewno, ale biorę w nawias. A skoro już o Lecce mowa, ono było bliskie odniesienia trzeciego historycznego dla siebie zwycięstwa z Romą. Tylko dwa zwycięstwa Lecce ma do tej pory z Romą w swojej całej historii pojedynków z tym zespołem w Serie A. No i byli blisko, bardzo blisko, ale od blisko do samego końca jest jeszcze bardzo daleko. Roma wygrywa po nieprawdopodobnej rimoncie od dziewięćdziesiątej pierwszej do dziewięćdziesiątej czwartej minuty, mimo że przegrywała zero do jednego. Zacznijmy od okładki Corriere dello Sport w wydaniu dla Rzymu, a tam Romelu i wykrzyknik. No, ten, który miał być już niemal krytykowany w dzisiejszej prasie, jest w niej chwalony, bo to on zdobył decydującą bramkę w tej jednej najważniejszej akcji. Nieskończona Roma, Lecce zdominowane od zera do jednego na dwa do jednego w trzy minuty. Tak czytamy na okładce Corriere dello Sport. Co ciekawe, dziewięć na dwadzieścia dwie bramki Romy w tym sezonie. Zespół Giallorossich, tych ze stolicy Włoch, bo w tym meczu musimy rozróżnić oba zespoły, zdobył w ostatnim kwadransie gry. To znamienne. Roberto Maida, opisujący ten mecz, zatytułował swój tekst Roma i Leoni e la Lupa, lwy i wilczyca, choć rzecz jasna lupa to w tym wypadku nie tylko włoska wilczyca, ale duet Lukaku-Paulo, który to skonstruował ostatnią zwycięską akcję. Roma i Lecce miały w tym meczu dość wyrównane liczby, sięgając do statystyk, no może po, poza posiadaniem piłki, bo w tym Roma ewidentnie dominowała sześćdziesiąt jeden do trzydziestu dziewięciu procent, ale obie ekipy oddały po piętnaście strzałów. Roma pięć celnych, Lecce cztery celne. Wygrane pojedynki Roma pięćdziesiąt dziewięć, Lecce pięćdziesiąt siedem. Podobny przebiegnięty dystans, więc to wszystko było blisko siebie. Lecce było też bliskie szczęścia, sukcesu, ale końcówka odmieniła wszystko. W notach chwalony Paulo Dybala. On wybrany bohaterem tego meczu z siódemką, najsłabszym Gianluca Mancini, obrońca Romy obwiniany o stratę gola w akcji bandy z Almqvistem. Almqvistem, który otrzymał jedną z siódemek w ekipie gości. W Romie wyróżnieni za to również Azmoun i rzecz jasna Lukaku, czyli strzelcy goli. Nikola Zalewski z sześć i pół i komentarzem wchodzi na murawę z zaciągniętym ręcznym, ale później pokazuje się z dużo lepszej strony, idealnie asystując, asystując Azmunowi po bramce. Zresztą Azmoun, cytowany dzisiaj w dzienniku Il Romanista, powiedział, że bardzo chciał tej pierwszej bramki, bardzo chciał pierwszego trafienia jeszcze na oczach kibiców na Stadio Olimpico i cieszy się, że jemu to się udało. Corriere cytuje też obu trenerów. Mourinho powiedział, to był szalony mecz. Pokazaliśmy ogromne, waleczne serce w końcówce. Pokazaliśmy charakter i właściwą mentalność. Lukaku, no cóż, będzie pewnie teraz spał nieco spokojniej. Portugalczyk chwalił też kibiców, przyznał, że nigdy w swojej karierze nie doświadczał tak gorącego kibicowania jak w przypadku romanistów. Tymczasem Roberto D'Aversa, bliski wygranej, trzeciej w historii, tak jak wspomniałem, pojedynków Lecce z Romą, powiedział: te ostatnie minuty są da cancellare, do wymazania. Wielka szkoda. Krótkiego wywiadu udzielił też bramkarz Lecce Wladimiro Falcone. Umówmy się, bardzo dobry występ w tym spotkaniu, mimo dwóch straconych bramek. On przerwał serię czternastu rzutów karnych skutecznie wykorzystywanych we Włoszech przez Romelu Lukaku, czternastu karnych z rzędu. To trzecia pozycja w ogóle w klasyfikacji, w której prowadzi zresztą Giampaolo Pazzini. De facto to była pierwsza zmarnowana przez Belga jedenastka w Serie A, o czym wspominaliśmy wczoraj w trakcie meczu. On sam powiedział, o Falcone mówię teraz, to wielki zaszczyt, oglądałem jego karne na wideo, w jego przypadku musisz wybrać róg.
Ja tak zrobiłem, nie zmienia to faktu, że jesteśmy po tym meczu rozczarowani. Romelu Lukaku tymczasem wychwalany zgodnie z przewidywaniami. Mało brakowało, byśmy dzisiaj czytali krytykę pod jego adresem, ale dziś czytamy Romelu i krzyk, który odpędza demony. To tytuł tekstu Roberto Majdy. Co za tydzień dla Big Roma. Najpierw mecz z Interem, gwizdy interistów, później zmarnowany rzut karny i to na samym początku starcia z Lecce, a później anonimowy występ, by wreszcie trafić na dwa do jednego w decydującym momencie. Guido Dubaldo skonkludował to niejako we wstawce obok. Duet Lupa jest gotowy na derby. E pronta a mordere il derby, czyli gotowy na um, ukąszenie w derbach, ukąszenie derbów, ponieważ już w następny weekend, tak jak wspominaliśmy, derby Rzymu, Lazio kontra Roma. No i ten ostatni mecz wczoraj, czyli Fiorentina Juventus w Toskanii, mecz, wokół którego polemika narastała już nie tylko ze względu na odwieczną historyczną rywalizację pomiędzy Violą a Bianconerimi, ale z uwagi na okoliczności przyrody, nomen omen, niestety nieszczęśliwe powodzie w Toskanii, minuta ciszy przed każdym meczem tej kolejki Serie A z uwagi na ofiary zaginionych ludzi, którzy stracili dach nad głową. No i co? Kibice Fiorentiny i w ogóle ludzie ze środowiska Violi mówili, ten mecz powinien zostać przełożony, nie powinniśmy grać, nie powinniśmy. I nie chodziło tutaj o aurę, która akurat wczoraj była łaskawa, sprzyjająca. Chodziło o to, że mówili, nie powinniśmy angażować służb porządkowych do tego, żeby pilnowały meczu, podczas gdy jest tyle osób, którym należy pomóc i skutki powodzi, które należy uprzątnąć. Ostatecznie jednak Lega Serie A postanowiła podtrzymać decyzję o tym, że mecz zostanie rozegrany, co spotkało się z krytyką. Jak zauważyliście, pewnie najbardziej zagorzali ultrasi Fiorentiny nie pojawili się na trybunie za bramką. Do tego nawiążemy, bo o tym dzisiaj również pisze włoska prasa, ale skupmy się na tym jeden do zera po risultatismo, allegrismo, cortomuso to już pewnie oklepany zwrot. Dzisiaj Gazzetta dello Sport pisze dosyć odważnie, bowiem artykuł na temat tego meczu zatytułowany jest La sfida Scudetto e Juve Inter, czyli pojedynek o Scudetto rozstrzygnie się pomiędzy Juventusem a Interem. No to już nie derby Mediolanu, zdaniem różowego dziennika, tylko derby Włoch, które zresztą po piłkarsku niebawem. Gol Mirettiego, a później wszyscy do obrony. Tak to opisał Sebastiano Vernazza, no i tak to w skrócie trzeba opisać. Juventus nie traci bramki od sześciu meczów z rzędu, również dzięki kapitalnej postawie Wojciecha Szczęsnego w pierwszej połowie tego spotkania. Trzysetny mecz w koszulce Juventusu rozegrał Adrien Rabiot, no a Fiorentina poniosła trzecią porażkę z rzędu i to nie potrafiąc znaleźć drogi do bramki rywala. To było zwycięstwo imienia Maxa Allegriego, tak przeczytamy w innym artykule. Kolejne cortomuso, murarka. Sam Allegri po meczu był zadowolony. No trudno się dziwić, choć zapytany o Scudetto powiedział, inne zespoły są do tego dzisiaj lepiej wyposażone niż my. Zaczepiony z kolei o zbliżające się starcie z Interem, odparł, że najpierw po drodze jest jeszcze starcie z Cagliari.
Nie powinniśmy przesadnie ekscytować się tą wygraną, powiedział Allegri, choć rzecz jasna jestem zadowolony, ale przede wszystkim z tego, że mamy teraz więcej punktów przewagi nad piątą Atalantą, a to jest dla nas kluczowe, to kolejne nawiązanie do tego, o czym wspomniał Allegri ostatnim razem, że dla Juventusu liczy się top cztery oraz przewaga nad piątym zespołem w tabeli. Allegri pochwalił też polskiego golkipera, mówiąc, mieliśmy w tym meczu kilka problemów, ale Szczęsny zaliczył takie interwencje, że po prostu brak słów. No i znalazło się też miejsce na słowa uznania pod adresem Daniele Ruganiego, świetnego tego wieczora. Allegri stwierdził, skoro jest w Juve od ośmiu lat, to coś oznacza, to o czymś świadczy. W defensywie zagrał jak weteran. Fiorentinę oceniono po tym meczu jako zespół na pięć i pół, podczas gdy Juve na sześć i pół. Najlepszym graczem Violi wybrano Nico Gonzaleza, najsłabszym Antonina Baraka. W Juventusie bohaterem meczu nie strzelec bramki, nie strzelec gola Miretti, a Wojciech Szczęsny za dwie genialne interwencje w pierwszej połowie. To był wieczór super teka, napisała Fabiana Della Valle. Najsłabszym ex-Fiorentiny, czyli Federico Chiesa, siódemka między innymi również dla Bremera i Mirettiego, Arkadiusz Milik z szóstką i komentarzem kilka dobrych powrotów, próbował pomóc drużynie swoją techniką, ale w meczach tego typu nie jest to zadanie łatwe. Wróćmy jednak do polemiki sprzed meczu i wokół tego meczu. Kibice Fiorentiny, ci najbardziej zagorzali, nie pojawili się na sektorze za bramką. Tam, gdzie zazwyczaj zasiadają, zabrakło, co ciekawe, aż dwóch tysięcy tifozich. Wszystko w ramach protestu, który, jak czytamy dzisiaj w gazetach, spożytkowali na pomaganie poszkodowanym w powodzi. Aniołowie w błocie to tytuł tekstu Andrei Giannattasio z Corriere dello Sport. Kilka zdjęć tifozich Violi pomagających w usuwaniu szkód popowodziowych. Klub z Florencji z kolei zdecydował się w tym konkretnym temacie na ciszę prasową w ramach solidarności, jak to sam określił, a władze miasta podkreślały w komunikacie, również w swojej obronie niejako, mecz i jego organizacja w żaden sposób nie zakłóciły trwającej akcji ratowniczej oraz prac nad usuwaniem skutków powodzi. Temat meczu Fiorentiny z Juventusem zakończmy okładką Corriere dello Sport w wydaniu dla Toskanii. Głową w mur, contro un muro na zdjęciu Mandragora, zresztą on kiedyś również w szeregach Bianconeri. Szturm Violi i oddane dwadzieścia cztery strzały na nic się zdają. Koniec końców wygrywa Juventus. Tak to konkluduje dzisiaj włoska prasa. No jak wrażenia, amici sportivi? Za chwilę sięgam do rubryki Domanda del Giorno. Zanim to, jestem ciekawy, jak u was z fantasy. Calcio Fantasy w tym tygodniu również odcinek Calcio Fantasy podcastów jedzie na nasz Spotify. Mnie w tym tygodniu, czy w ten weekend, zrobili robotę Lautaro, dwanaście punktów, Bremer dziesięć, siedem punktów od Colpaniego. Liczę jeszcze dzisiaj na Sule i Buongiorno, bo mam ich w podstawie, natomiast jestem ciekawy, jak tam wasze Calcio Fantasy, drodzy fantallenatori. No a teraz już zgodnie z umową sięgam do rubryki Domanda del Giorno, gdzie pytam was o Rozstrzygnięcie sporu. Risultatismo czy giochismo? Tak pytam dzisiaj, czyli niekończąca się dyskusja. No to mamy sześćdziesiąt cztery procent póki co dla risultatismo, czyli stwierdzenia wynik jest ważniejszy, ale trzydzieści sześć procent to też niemało dla giochismo. Styl jest ważniejszy. Sięgam do komentarzy. Kamil pisze, każdy chce wygrywać, ale miło by było przy okazji nie musieć się męczyć podczas oglądania meczu. Juventino pisze, zwycięstwo nie jest ważne, to jedyne co się liczy, więc risultatismo. Natomiast dobry widziałem komentarz, a w zasadzie długi i pewnie trafny Adama Bandurskiego, kibica Romy, więc w tym wygrywaniu niejednokrotnie minimalnym Roma i Juventus mogą przybić sobie piątki. Adam pisze, nie rozumiem ludzi, którzy pasjonują się Serię A i jednocześnie narzekają na nią. Przecież to, co robi Mourinho i Allegri, to jest kwintesencja włoskiego futbolu. Jak się nie podoba, to idźcie do La Ligi czy gdziekolwiek. Defensywa jest równie ważna jak atak. Dobra gra obronna jest piękna. Ilu mieliśmy wspaniałych obrońców w historii od zdobywcy złotej piłki począwszy. Zwycięzców się nie sądzi, ale tylko tych, co ponoszą klęskę, pisze z kolei Sebastian. Ja zapraszam wszystkich do dyskusji w rubryce Domanda del Giorno w zakładce Społeczność. Serdecznie Was zapraszam, dziękuję za każdy głos. Dziękuję też za każdą subskrypcję tego kanału. Co przed nami, amici sportivi? No dzisiaj jeszcze dwa ligowe mecze. Wspominałem o tym Frosinone Empoli. Ten będę miał przyjemność współkomentować z Piotrkiem Dumanowskim. Dzień zakończy starcie Torino z Sassuolo. Zobaczymy, jak tam Buongiorno, zobaczymy, jak tam Torino, Juric, Cairo. Ci, którzy są krytykowani przez fanów Granata i którzy znajdują się znowu w kryzysie, podobnie jak Milan, ale chcą z niego, podobnie jak Rossoneri, jak najszybciej się wygrzebać. Uwaga, w tym tygodniu wyjątkowo nie będzie odcinka podcastu Calcio di Notte, to z uwagi na wyjazd służbowy, który uniemożliwia mi to z technicznego punktu widzenia, natomiast mam nadzieję zobaczyć się z Wami w piątek, najbliższy piątek, drodzy amici sportivi, żebyśmy zafundowali sobie, tak jak w poprzednim tygodniu, flash z tego, co czym zainteresowała się włoska prasa w mijającym wówczas już tygodniu. Póki co życzę Wam miłego tygodnia, który dopiero się rozpoczyna, no i dobrych emocji jeszcze dzisiaj wieczorem i trzymamy kciuki za włoskie ekipy w Lidze Mistrzów. Tymczasem buona giornata e buona settimana, amici sportivi. Ci vediamo presto.